Właśnie takie święta lubię.
Idealny prezent na święta. Ekspresy Tchibo Cafissimo w świątecznej cenie. Tak albo tak. Wybierz swój smak.
Wjeżdża na stację lokomotywa. Dla aut i lotów alternatywa. Dzisiejsze dworce ucieszą oko. Jak to mawiają młodzi, jest spoko. Każdą tu możesz załatwić sprawę. Strawę, sprawunki i dobrą kawę. Miło, wygodnie, o każdej porze. Kupisz lekturę, zrobisz fryzurę lub zwiedzisz inne miejsca ciekawe. Można rzec, że to komfortu wzorzec. Tak szybko, tak cicho, po torach tak gna, by podróż na święta zleciała raz, dwa. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku życzy Grupa PKP.
Australia. Najlepsze winnice, piękna przyroda, cudowne jedzenie i wspaniali ludzie. To wszystko poznasz podczas Dni Australii. Na imprezę zaprasza dystrybutor Jacob's Creek.
Na mokry kaszel najlepsza jest Flegamina. Słyszałam kaszel. Flegamina zwalczy go do końca.
Kupiłem Flegaminę. Szef mówi, że to numer 1.
Wszyscy tak mówią.
Bo Flegamina skutecznie rozrzedza gęstą wydzielinę oraz ułatwia odkrztuszanie i oczyszczanie oskrzeli. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Kaszel minie po Flegaminie.
Pytamy kobiety, czy spróbowałyby zmyć tak trudne do usunięcia resztki jedzenia.
Niemożliwe.
Zacznij używać Fairy Platinum. Kapsułki wyczyszczą resztki jedzenia i usuną tłuszcz z filtra zmywarki.
No idealnie czyste. Świetnie.
Przekonaj się, że dla twojej zmywarki nie ma rzeczy niemożliwych. Wygląda na niemożliwe do posprzątania. Fairy Platinum usuwa uporczywy tłuszcz 3 razy szybciej.
Tylko teraz Nutella z edycji limitowanej w opakowaniu z pingwinkiem.
6.
Ho, ho, ho! Wesołych świąt! Święty Mikołaj przygotował dla wszystkich niesamowite prezenty.
Niedobrze. Zburzyliśmy pół domu.
Najbardziej szalona świąteczna jazda w telewizji. RudTube. Wydanie gwiazdkowe. W pierwszy dzień świąt od 21:00.
Oglądajcie albo też dostaniecie książkę.
W szóstce.
Najlepszy smak. Dobry nastrój. Tekane. Tak smakuje herbata.
Australia. Najlepsze winnice, piękna przyroda, cudowne jedzenie i wspaniali ludzie. To wszystko poznasz podczas Dni Australii. Na imprezę zaprasza dystrybutor Jacob's Creek.
Na mokry kaszel najlepsza jest Flegamina. Słyszałam kaszel. Flegamina zwalczy go do końca.
Kupiłem Flegaminę. Szef mówi, że to numer 1.
Wszyscy tak mówią.
Bo Flegamina skutecznie rozrzedza gęstą wydzielinę oraz ułatwia odkrztuszanie i oczyszczanie oskrzeli. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Kaszel minie po Flegaminie.
Pytamy kobiety, czy spróbowałyby zmyć tak trudne do usunięcia resztki jedzenia.
Niemożliwe.
Zacznij używać Fairy Platinum. Kapsułki wyczyszczą resztki jedzenia i usuną tłuszcz z filtra zmywarki.
No idealnie czyste. Świetnie.
Przekonaj się, że dla twojej zmywarki nie ma rzeczy niemożliwych. Wygląda na niemożliwe do posprzątania. Fairy Platinum usuwa uporczywy tłuszcz 3 razy szybciej.
No tak, gardło podrażnione. Damy dziecku Naturcept.
Lizaki Naturcept? Mojemu starszemu synowi szybko pomogły, ale przecież takiemu maluchowi nie podam lizaka.
Chodzi mi o nowość. Spray. Naturcept Gardło Spray, który równie skutecznie łagodzi ból, leczy podrażnienia i nawilża gardło. Ale spray Naturcept można stosować u dzieci już powyżej pierwszego roku życia.
Aloes, prawoślaz, porost islandzki.
Naturcept to naturalne rozwiązanie. Moim zdaniem najlepsze dla pani synka.
Naturcept. Pysznie smakuje, gardło kuruje.
Właśnie takie święta lubię.
Idealny prezent na święta. Ekspresy Tchibo Cafissimo w świątecznej cenie. Tak albo tak. Wybierz swój smak.
Stoi i myśli z rodziną tata, jak tu w Warszawie odwiedzić brata. Tata chce kolej, bo w zeszłym roku utknąwszy w korkach dostał amoku. Wchodzisz do sieci, kupujesz bilet, na dworcu możesz być już za chwilę. Miło podróżnych zaskoczy dworzec. Można rzec, że to komfortu wzorzec. Wjeżdża na stację lokomotywa. Dla aut i lotów alternatywa. W pierwszym wagonie jadą kolarze, a gdzie rowery, tam gdzie bagaże. A w drugim dzieci. Kochają kolej, bo to do figli ogromne pole. W trzecim piloci też pociąg wolą, bo zdążyć muszą na swój samolot. W czwartym zaś biznes, co to w podróży nawet na chwilę oka nie zmruży. Każdy się rozsiadł w swoim fotelu, szybko, bezpiecznie mknął wprost do celu. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku życzy Grupa PKP.
Australia. Najlepsze winnice, piękna przyroda, cudowne jedzenie i wspaniali ludzie. To wszystko poznasz podczas Dni Australii.
Na imprezę zaprasza dystrybutor Jacob's Creek.
Momenty z lat 80. powracają w legendarnym stylu Pepsi. Zbieraj zakrętki z Pepsi, Mirindy, 7-Up, Mountain Dew i wymieniaj je na nagrody. Oldschoolowe t-shirty i butelki Pepsi. Poczuj legendarny klimat Pepsi i odbieraj nagrody.
Urazy? Ból pleców? Ostry ból stawów? Warto mieć pod ręką Dexak. To jedyny lek z deksketoprofenem, substancją czynną, która zaczyna działać szybko. Dexak. Wymierzony w ostry ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Są tacy, którzy w to nie wierzą, ale duchy są wśród nas. Gdy się pojawiają, nawet najwięksi twardziele miękną. Na szczęście są oni. Specjaliści od brudnej roboty.
Uświnił mnie. Super, nawiązałeś bezpośredni kontakt.
Pogromcy duchów. W pierwszy dzień świąt o 16:50 i Pogromcy duchów 2 w drugi dzień świąt o 17:05. W szóstce.
Australia. Najlepsze winnice, piękna przyroda, cudowne jedzenie i wspaniali ludzie. To wszystko poznasz podczas Dni Australii. Na imprezę zaprasza dystrybutor Jacob's Creek.
Pytamy kobiety, czy spróbowałyby zmyć tak trudne do usunięcia resztki jedzenia.
Niemożliwe.
Zacznij używać Fairy Platinum. Kapsułki wyczyszczą resztki jedzenia i usuną tłuszcz z filtra zmywarki.
No idealnie czyste. Świetnie.
Przekonaj się, że dla twojej zmywarki nie ma rzeczy niemożliwych. Wygląda na niemożliwe do posprzątania. Fairy Platinum usuwa uporczywy tłuszcz 3 razy szybciej.
Słucham pana. Ciężko na żołądku. Uczucie pełności. Niedobrze. Gazy. A, przejadł się pan tłustymi potrawami. A to tłuszcz jest najczęściej przyczyną dyskomfortu trawiennego. Dlatego polecam Trawisto. Trawisto wspomaga trawienie tłuszczów i eliminację gazów. A do tego Trawisto wspiera pracę żołądka, wątroby, dróg żółciowych oraz jelit. Weź Trawisto i poczuj się 100 razy lepiej. Trawisto i trawisz to.
Na święta w drogeriach Super-Pharm toniki Vitotal Gold dla kobiet i Vitotal Gold dla mężczyzn. Zdrowo dopasowane prezenty dla najbliższych. Vitotal Gold w drogeriach Super-Pharm w świątecznych cenach. Kup jeszcze korzystniej, dopłacając punktami Lifestyle.
Vitotal dla kobiet zawiera aż 23 witaminy i minerały w wysokich dawkach.
Ma też potrzebne nam składniki roślinne i aminokwasy.
Kompleksowo wspiera zdrowie. Vitotal dla kobiet to dla nas najlepsze rozwiązanie.
Vitotal dla kobiet. Więcej niż witaminy.
Przenieś rodzinę do Plusa. Na start 6 miesięcy abonamentu bez opłat. Do tego LG Smart TV oraz LG G4S Dual. Z internetem LTE za połówkę i telewizją nawet za złotówkę. Smart Dom.
Każde pokolenie ma swoją historię. Gwiezdne Wojny. Przebudzenie mocy. W kinach.
Ho, ho, ho! Wesołych świąt! Święty Mikołaj przygotował dla wszystkich niesamowite prezenty.
Niedobrze. Zburzyliśmy pół domu.
Najbardziej szalona świąteczna jazda w telewizji. RudTube. Wydanie gwiazdkowe. W pierwszy dzień świąt od 21:00.
Oglądajcie albo też dostaniecie książkę.
W szóstce. Najciekawsze tematy. Niezwykłe wydarzenia. Wyjątkowi ludzie. Historie, które były, które trwają i te, które mogą się zdarzyć. Fascynująca porcja wiedzy na wyciągnięcie ręki. Czas poznać nasz świat lepiej. Najlepsze filmy dokumentalne w każdą niedzielę stycznia o 22:00 w szóstce.